Trzeba kaczkę podlać. O kurwa! O kurwa! Trzeba ją gasić! Ja pierdolę! Ojej.
Żadnych filmików, ale też Tomek, znaczy się ten, Marcin ponoć się poddał jakiemuś ogórkowi, który nie wiem, co ten chłopak robi, ale gratuluję temu, co, co, co wygrał, poddał Marcina. To...
No panie trenerze, no panie trenerze, no z, z całym szacunkiem, ale dlaczego ogórek?
Sałateczko.
Kto to wysłał?
Mizi.
To jest mi... Aha, Dobra, wiem już który.
Mizi z Discorda. Pewnie, że tak, pewnie, że tak. Już Elrico nas poprowadzi. Do... O ja pierdolę. Kurwa.
Sorry.
Ja pierdolę.
Gdzieś na końcu świata, gdzie wolniej czas płynie, obiecałaś mi miłość, jakiej jeszcze nie znał.
No kurwa, to zdjęcie dobre w chuj, nie? Ja pierdolę. Nie, takie zdjęcie to kurwa, no ja pierdolę, no nóżki małe, chudziutkie, tutaj, tutaj fajne ciałko, człowieku, to tak jest. Zajebista.
To są kurwa pizdy, oni mają kurwa dupy. Są kurwa, w, w, wszyscy są zaręczeni. To będą siedzieć w hotelu jak pizdy. A my z Trelą kurwa. No to kurwa może się przedłużyć, nie?
dwadzieścia. Masz czas na rotację.
Mam czy nie?
Masz, masz, masz.
O kurwa. No unlucky.
Nic się nie stało, no. On i tak widzisz, no, i tak dwa H P, ciężko by było.
Ja pierdolę.
No jakbyś... Południową, już wam mówię. Ja mam plan. Na południową...
Yy, gr- yy, od południowej granicy Białorusi, czyli z Rzeszowa i z Lublina, lecimy w taki sposób. Tu już będą ukraińscy żołnierze yy, razem ze wsparciem NATO rozstawieni, po cichu, po cichu. I zajmujemy, oni zajmują Mozyrz, a my razem z Litwą po przyjęciu Królewca Kaliningradu wjeżdżamy od Wilna. Robimy y, jak najszybszy, y, jak najszybciej staramy się dojść do Mińska z dwóch stron. Rosja nie zdąży zareagować. I mamy w kleszcze wzięte całą, całą zachodnią Białoruś, która podda się i skapituluje, bo będą wiedzieli, że nie mają szans. To nie są te czasy, żeby oni, yy, żeby oni walczyli na śmierć i życie. Mamy zajęty, zajętą yy, całą, całą Białoruś do Mińska. Wtedy pytamy Putina. Putin, grasz?
Ale tak, moi drodzy, proszę bardzo, przedstawiam cosplay na Avril Lavigne. Tutaj mamy, proszę bardzo, tak wygląda outfit. Mam nadzieję, że się podoba. Kosztem tego poszło pofarbowanie włosów. E, Mam nadzieję, że zejdzie faktycznie do tych pięciu myć. Jak nie, no to będziemy się, będziemy się martwić wtedy. No, także tak to wygląda, proszę bardzo. Hope you like it. <laughs> I że, że było warto. Czekajcie, ona jeszcze taką jedną minę robiła. Jak ona to robiła? Jakoś tak?
Włosy bubblegum rozpina pasy, kiedy wciskam gaz, wtedy znika czas. Lubimy, gdy nas w fotel wciska bas. W nocy oczy mamy jak koty. Ciało.